Książka jest przede wszystkim dla osób, które mają pewnego rodzaju obawy przed pozwaniem banku, bądź tych, którzy już pozwali bank, ale chcieliby się bliżej przyjrzeć temu, co się obecnie dzieje w sądownictwie i w orzecznictwie odnośnie oczywiście kredytów frankowych.
Książka jest o tyle dobra i warta przeczytania, że zwraca uwagę na taki aspekt społeczny. Takie spojrzenie, jak to jest ważne dla społeczeństwa. Nie tylko dla tego jednego człowieka, który stoi w krytycznej sytuacji, zastanawia się, co ma zrobić ze swoim życiem. To promieniuje na jego otoczenie, na postrzeganie tego człowieka, na postrzeganie rodzin, pewnych społeczności.
Ja się cieszę, że ta książka powstała też dlatego, że bardzo wiele osób wciąż nie wierzy, że frankowicze wygrywają. Tymczasem to są realne zwycięstwa, realne zmiany w życiu tych bohaterów.
Zdecydowanie lepiej czujemy się, odkąd nie mamy kredytu i miałam takie poczucie, że zarówno mąż jest szczęśliwszy, częściej uśmiechnięty, jak i widzi szklankę pełną do połowy.
Praca nad tą książką uświadomiła mi, jak poważnym obciążeniem dla frankowiczów były sytuacje właśnie uwikłania w kredyt frankowy. Okazało się, że te kredyty frankowe wpłynęły też na nasze relacje rodzinne, na nasze zdrowie psychiczne, na możliwość podejmowania przez nas decyzji, na bardzo wiele takich też intymnych sfer.
Okazało się, że nas jednoczy ten sam po pierwsze przeciwnik, czyli bank, a po drugie doświadczenie, czyli wszyscy zostaliśmy dotknięci bardzo osobiście.
Dla jednych jest problemem to, że nie mogą posłać dzieci do szkoły tak jakby chcieli, nie mogą dać im odpowiedniej edukacji. Dla innych to jest problem, czy starczy im na ratę w przyszłym miesiącu. Jeszcze inni nie wiedzą, czy ten kredyt nie spadnie na ich dzieci.
Banki starały się wykorzystać swoją pozycję. I tu problem dla nas wszystkich jest taki, że nasze państwo wtedy też zawiodło, że pozwalało na taką praktykę, bo gdyby państwo wcześniej zareagowało, w szczególności Komisja Nadzoru Finansowego, zakazało takich praktyk, nie byłoby tych kredytów, nie było tych procesów, nie byłoby tych toksyczności, no niestety nie byłoby pewnie też tej książki.
W ramach tego, co tworzymy już od wielu, wielu lat, te wiadomości, które zbieraliśmy dla frankowiczów, one się znalazły po prostu tutaj jako takie wademekum tego, co przez te 8 lat udało nam się osiągnąć w walce frankowiczów z bankami.
Ja mam nadzieję, że ta książka otworzy ludziom oczy, że faktycznie problem jest i to nie jest działanie, że frankowicze nie są cwaniakami i ci ludzie po prostu chcą zrzucić kajdany i pozbyć się piętna tych kredytów i problemu, który się z nimi wiąże.
Teraz czujemy się wolni.
Czujemy się bardzo wolni.